Zacznę od krótkiej, ale jakże ważnej informacji. Podczas ostatniego szczytu gospodarczego w Davos firma McAfee opublikowała raport w sprawie zagrożenia cyberprzestępczością. Polega ona głównie na wykradaniu danych. Podobno odnotowano przypadki zatrudniania się osób, których celem była właśnie taka kradzież. Firmy z jednej strony wydają pieniądze na ochronę danych, z drugiej muszą rekompensować poniesione straty, a te są niewyobrażalne. McAfee szacuje, że w skali globu kwota ta sięga biliona, powtórzę, biliona dolarów. Zachęcam Państwa do odwiedzenia naszego profilu SN24TV na YouTube i obejrzenia filmu przygotowanego przez firmę McAfee. A co na łamach środowych supernowości? Oprócz bieżących informacji, jak zwykle wybrane z najlepszych, czyli fragmenty kilku publikacji z pism ogólnopolskich. Fantastyczna strona dla krzyżówkowiczów. Czwarty już kupon konkursu Apartament Roku, a przypomnę, że wystarczy 10 kolejnych, by wziąć udział w naszej loterii. Trochę sportu, trochę rozrywki, czyli na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.